Wojewódzki i Figurski w dobrej formie od rana.
Ośrodek Nadmorski, słucham.
Dzień dobry pani, Ministerstwo Edukacji Narodowej się kłania, witam serdecznie.
Dzień dobry.
Proszę pani, w ramach korekty programowej związanej z Europride będziemy prezentowali państwu tą nową wersję prawdziwą Romeo i Julian Szekspira. Ja połączę w tej chwili z Tomkiem Jacykowem, który pani odczyta fragment, czy państwo jesteście zainteresowani. Proszę chwileczkę poczekać.
Halo, dzień dobry pani.
Tak?
Dzień dobry, Tomasz Jacykow z tej strony.
Tomek będzie czytał. Tomku, bardzo proszę zaczytać.
TVN, dzień dobry, dzień dobry. Chciałbym pani czytać fragment, żeby zachęcić państwa. Wolałbym rozmawiać z mężczyzną, ale skoro już pani jest przy słuchawce, to ja może dla pani.
Dobra.
Tomek, proszę słuchać, proszę słuchać.
Gdyby rzetelny mój wzrok tak fałszywe miał dać świadectwo, łzy stańcie
No.
Podoba się.
się żarem.
Ja robi. Tam
Wy zalewane wciąż, a jeszcze żywe przezrocza spłońcie pod kłamstwa nadmiarem. Zatrzeć wdzięki nigdy wszechwidzące, równej piękności nie widziało słońce.
Tomek. Halo? Proszę państwa, to była nowa wersja Romeo i Juliana z rodziny Capuletti Minetti.
Wielbił się Bozio jedno boi, ważył dotychczas w szalach oczu swoich, lecz unieść na tej wadze
Podoba się panią?